Okej, no to właśnie rzucamy na 1, 2 i 3. Okej, właśnie tutaj no widzimy, że... Cześć, Stefan Zdrapka, dzisiaj sobie właśnie nagramy do filmik, jaką zdrapkę dzisiaj nagram. Niedługo wam to wszystko wytłumaczę i to będzie właśnie z kamerką. To widzimy się już właśnie za chwilę. Tak to właśnie wygląda. Tym właśnie no challenge to polega na tym, że będę rzucać balonem i tam, gdzie balon no poleci, to tą właśnie zdrapkę zdrapię. To na przykład ja jak tutaj wypadnie, to kupuję no 5 sztuk szybkie 10, tutaj na przykład 3 sztuki super 7, ale gdy wypadnie tutaj, to mamy właśnie jedną sztukę Casino Deluxe i jeszcze tutaj mamy właśnie no 500 dręgi, taki bonusik. No to może zaczynamy rzucać balonem. Okej, no to właśnie rzucamy na 1, 2 i 3. Okej, właśnie tutaj no widzimy, że nam się wylosowało jedna sztuka Wingo, no to właśnie będziemy ją zdrapywać. Tutaj było właśnie no wszystko no widać, no to tak to właśnie wygląda. Zobaczcie, jest tu na linii Wingo. No to kupujemy sztukę Wingo, dobra. I tak, i jeszcze jak dobijecie 30 lajków, to nagrywamy jeszcze kolejny filmik z tej serii. To dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki. No i nie papatki, bo ja jeszcze nagram tą zdrapkę, tak to pa. Dzisiaj właśnie będziemy właśnie no drapać do Kocham Zdrapki, dlatego, bo nie było Wingo i dlatego no zdrapimy Kocham Zdrapki, bo też balon trochę wylądował. Do tej zdrapce to zaczynamy. Okej, no to właśnie zdrapujemy nasze właśnie no liczby, to mamy 6, 0, 9, 30 i 19. To patrzymy, czy coś właśnie będzie. 35 nie ma, 26 nie ma, 0, 4 nie ma, 32 nie ma, 29 też nie ma, 28 nie ma, 11 nie ma, 17 nie ma, 33 też nie ma, ósemki też nie ma, Co tu jeszcze mamy? 0, 7 nie ma. Dwunastki nie ma. 27 nie ma. 0, 1 i 24 nie ma. To czyli właśnie tą zdrapkę mamy przegraną, ale odcinek był nagrany, to dajcie lajka w górę, subskrypcję, to papatki.